Jak zapewne wiecie, obowiązkiem każdego Polaka jest po pierwsze obejrzeć nowy serial Wiedźmin na Netflixie, a po drugie w ciągu nocy stać się super, hiper ekspertem od Sapkowskiego, Wiedźmina, Netflixa, gry, mitologii słowiańskiej, germańskiej i tak dalej, by móc bardzo mądrze opisywać, co jest źle, co jest nie tak, żeby zrobić genialną krytykę, dekonstrukcję postmodernistyczną tego, co dostaliśmy w tym serialu. No i oczywiście jeszcze mówić, Maciej Musiał, nie wiadomo dlaczego. No to ja dołączam do tej grupy, ale obiecuję wam, że nie stałem się ekspertem w ciągu doby. Co więcej, chyba się nie stanę ekspertem wiedźmińskim w ciągu najbliższych kilkudziesięciu setek lat.
Don't judge me.
Od kiedy gruchnęła informacja, że Netflix produkuje Wiedźmina, naszego Wiedźmina, to nagle cały polski internet śledził każdą informację po prostu z ogromną lupą, przypatrując się, komentując i po prostu takie wypieki mieliśmy na policzkach, tak naprawdę serducho waliło nam jak szalone. Ja niestety do tej grupy nie należałem. Książkę czytałem dawno temu, jedną, drugą, trzecią, czwartą, ósmą. W gry nigdy nie grałem, oglądałem kiedyś sobie filmiki i tak dalej. Filmiki niespecjalnie nawet w tym Dzikim Gonie nie poruszyły, więc byłem postacią, która tak mówiła, okej, wyjdzie fajnie, będzie fajnie, wyjdzie niefajnie, będzie niefajnie. Nie mam ani odrobinki bólu dupy. Pojawiło się jakieś ogłoszenie castingowe, okej. Pojawiło się inne, okej. Nie robiłem na ten temat żadnych wielkich teorii, kompletnie nie obchodził mnie pierwszy zwiastun, drugi zwiastun. Powiedziałem, wyjdzie, obejrzę i tyle. Nie mam w ogóle emocjonalnego stosunku do tego serialu i może dlatego moja recenzja będzie troszeczkę inna, z innej perspektywy, ponieważ oglądając go nie miałem czegoś takiego, a w książce to było inaczej, a ale w grze, a ale w książce. I jeżeli chcesz, żeby tutaj była analiza, jak ma się książka do serialu, no to przepraszam, są osoby, które to robią, ja tym się nie zajmuję. Co więcej, specjalnie przed serialem nie powtórzyłem niczego, nic a nic. Chciałem wchodzić z czystą kartą i dopiero oglądając mówię, a rzeczywiście pamiętam tę historię, a faktycznie to było opisane tu a tu. Ale nie miałem nic z tych rzeczy, że moja pamięć książki jakkolwiek wpływała na to, jak oceniam serial. To oczywiście czasem jest plus, czasem minus, bo już spotkałem się z osobami, które mówią, no ten serial to, to i to, ale w książce było tak, ale i tak dalej. I ja rozumiem, że to może na nas bardzo negatywnie wpływać, tylko że wydaje mi się, że moja ocena będzie oceną człowieka, który wchodzi to z tabula rasa, czyściutka karta i jeżeli mam oceniać to jako serial, to oceniam to jako serial, a nie jako polski serial książkowy, wiedźminowski, sapkowski i tak dalej. Te wszystkie kwestie odrzucam na bok. Pierwszy sezon Wiedźmina to jest 8 odcinków, które koncentrują się na losach teoretycznie trójki najważniejszych postaci. Mamy Yen, czyli Yennefer, mamy Ciri i mamy naszego Geralta. To są trzy najważniejsze postacie, które śledzimy, których losy są robione troszeczkę w ten sposób, że dostajemy, nie chcę powiedzieć origin story, ale dostajemy bardzo dużo informacji o każdej z tych postaci. Każda z nich jest prawie równie ważna. To może być plus dla niektórych, dla niektórych minus. Dla mnie jest to odrobinkę minus, ponieważ przyznam się szczerze, że chciałbym mieć na przykład cały sezon, gdzie tylko i wyłącznie każdy odcinek to jest Geralt, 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 Geralt i tam powiedzmy kilka minutek Ciri, kilkanaście minutek to nie zawsze poświęcone Yennefer, a tylko on. Tak jak pierwsze książki Sapkowskiego, które też były głównie poświęcone Wiedźminowi. Ale to może dlatego, że każda scena i każda interakcja, która jest troszeczkę lżejsza, gdzie Wiedźmin musi się pobawić z Jaskrem, gdzie bluzga kogoś, gdzie kogoś leje, gdzie jest takim cudownym, odświeżającym powiewem świeżego powietrza w tych wielkich, zakurzonych starych zamkach, ona dla mnie była przecudowna. Jest coś takiego w Henryku Cavillskim. Pamiętajcie, każdy aktor ma polskie nazwisko, więc to jest Henry Cavillski. W Henryku Cavillskim, co uchwyciło bardzo dużo serducha Wiedźmina, czego ja nigdy nie widziałem w filmowych fragmentach, czyli tych cinematikach z gier wiedźmińskich. Jest tutaj jakiś taka lekkość ducha, mimo tego, że jestem kolesiem, który właściwie ciągle dostaje wpierdziel od życia, nie czuję się wielokrotnie skrzywdzony i tak ukrywam to, że nie mam emocji i tak dalej, to jest w nim jakaś taka bardzo odświeżająca lekkość i coś, co sprawia, że jako widz z łatwością będziesz się z nim utożsamiał. To nie jest łatwe w postaci, która bardzo łatwo może być zbyt arogancka, zbyt złośliwa, zbyt przekonana o swoich zdolnościach, umiejętnościach, o swoim znakomitym ciele i tak dalej. Tutaj Henryk Cavillski idzie w inną stronę i robi moim zdaniem przepiękną robotę. Ja go w 100% kupuję i to jest ciekawe, bo ja byłem przekonany, oglądając te zdjęcia, gdzie on przypakował z siłowni i tak dalej, myślałem, kurczę, on nie będzie moim Wiedźminem, no bo jest za duży. Ale nie ma chociaż jednej sceny, w której to widać, w której on wygląda, jakby był za duży. Te mięśnie ani razu nie prezentują się jako sztucznie zbudowane, tylko po pierwsze i w stroju to wygląda cudownie i wygląda dobrze w walce. Henryk Wiedźmiński działa cudownie, jeżeli chodzi o walkę mieczem. Te walki mieczem moim zdaniem są na bardzo wysokim poziomie. Kolega powiedział, że one dla niego są najlepsze od czasu Rob Roya. Ja nie wiem, czy aż tak wysoko to postawię, ale wydaje mi się nie stawiać na choreografię, tylko stawiać właśnie bardziej na walkę, czyli tam mamy raz, dwa, trzy cięcie, raz, dwa, trzy cięcie, a nie 15 uderzeń, będę latał, robił fikołki i tak dalej. Plus, gdy tylko mówimy o walce miecz w miecz, one są fajnie, dobrze kręcone, nie ma za dużej ilości cięć, nie ma za dużej ilości takiego shaky cama, tylko naprawdę fajnie to się ogląda, szczególnie w pierwszym odcinku mamy jedną walkę, którą Naprawdę kupujesz, od razu mówisz, o, i czujesz ten ciężar uderzenia miecza, różnicę pomiędzy uderzeniem takiego miecza a innego, takiego małego sztyletu, więc jest tutaj sporo dobra, jeżeli chodzi o wszystko, co jest wokół Wiedźmina samego, wokół samego Geralta zbudowane. Zresztą jest jedna rzecz, która, nawet jeżeli bym powiedział, że serial jest do dupy, no to jest jedna rzecz, która sprawia, że ja chcę go chociażby słuchać. Nie wiem, czy to CG, nie wiem, czy to efekty audio jakieś dziwaczne, ale głos Geralta jest przegenialny. On jest dużo niższy jeszcze niż normalny. Henryk Kalwiński ma całkiem niski głos, on go jeszcze obniżył, on prawie nigdy go nie podnosi, a jak już podnosi, to naprawdę chyba raz czy dwa na cały serial i słucha się go prawie tak, jakby cię ciary przechodziły za każdym razem. I Henryk nasz ma to swoje hmm, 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 hmm. I ten miliard różnych hmm, <laughs> które robi, które są odpowiedzią na wszystko, które są znaczy spierdalaj, znaczy okej, znaczy ty jesteś idiotą, mam cię dosyć. Wiecie, i to jest jedno którym ma możliwość bawienia się Henryk Kawiński i to przepiękne jest. To jest w ogóle mała rzecz, która nie zawsze jest czymś bardzo istotnym, jeśli chodzi o budujemy bohatera i jak on się będzie zachowywał, jakieś małe tiki i tak dalej. Rzadko kiedy mamy tyle koncentracji być bardzo konsekwentnym w czymś, co nie będzie irytujące dla odbiorcy, a jednocześnie będzie czymś, co dużo nam powie o bohaterze, bo to właśnie Wiedźmina ogromnie dużo mówi o jego charakterze, o tym, jak on próbuje unikać walki i tak dalej. Ogólnie, jeżeli chodzi o Wiedźmina jako postać i jego prowadzenie w serialu, nie mam za dużo rzeczy do narzekania. Jako osoba, która wchodzi i chce poznać ten świat, bardzo szybko moje serducho idzie do Wiedźmina, robi się źle, współczuję mu, jestem taki, Jezu, jaki to jest dupek, jak on powinien być bardziej bez serca, czemu on ma to serce i tak dalej. Więc idę za nim tak, jak powinienem iść za dobrym bohaterem w dobrym serialu. Ale w serialu moim zdaniem równie dużo czasu ma Yennefer grana przez Anię Jalotrańską. Pamiętajmy, to jest <laughs> oczywiście polskie nazwisko. I tutaj nie do końca w 100% kupuję decyzję, żeby tyle czasu jej poświęcić, ponieważ serial zdecydował się opowiadać historię swoją tak, że mamy dużo skakania w czasie, chociaż nie robimy tego tak łopatologicznie. 5 lat wcześniej, 5 lat później. W ogóle nie informujemy widza, więc widz musi sam kumać, co było kiedy, co jest jeszcze bardziej utrudnione, bo mamy wiedźmy, które się nie starzeją, Wiedźmina, który też się specjalnie nie starzeje, ewentualnie Ciri, plus postacie, które na przykład mamy, często noszą hełmy, więc mamy, jest siwy w hełmie, przedtem jest czarnowłosy też w hełmie, więc dużej różnicy nie ma, ciężko to zauważyć. Tyle, że jest siódmy odcinek, który nagle mówi nam, dobra, ty, drogi widzu, do tej pory nie pokumałeś, co kiedy się działo, no my cię teraz poukładamy, pouporządkujemy, zrobimy troszeczkę flashbacków z poprzednich odcinków. Dla mnie to jest najsłabszy odcinek całego sezonu, ponieważ ja tego nie potrzebowałem, ale rozumiem. To jest troszeczkę tak, jakby producenci powiedzieli, Okej, ja nie ufam trochę, że ludzie będą wiedzieć, że będzie narzekanie, ale przecież oni się spotkali wcześniej, ale to było 5 lat temu. Tak, ale to przecież było w odcinku drugim, a w odcinku szóstym, no bo my skaczemy czasem. Może to niektórych irytować, mnie osobiście to nie ruszało, właśnie bardziej zirytowało mnie to, że mieliśmy ten siódmy odcinek, który był poświęcony, żeby poukładać. Okej, to było wtedy, to wtedy, już rozumiecie? Możemy iść do ósmego, który będzie zapowiadał, co będzie się działo dalej? Okej. Zatem Yennefer nasza dostaje chyba najwięcej czasu, jeżeli chodzi o sam rozwój psychologiczny. Więc dla osób, które czytają książki, pierwsze książki pamiętają jeszcze, no to może być to powiedzieć, przecież ona na początku była super taka, taka, a potem coś tam się dowiadywaliśmy więcej o jej przeszłości. Tu serial mówi nie, my ci opowiemy w ciągu 8 odcinków właściwie wszystko o niej, co powinieneś wiedzieć. Jej droga jako rozwój psychologiczny jest najbardziej pełna. To może być plus dla serialu, dla osoby, która mówi, okej, ja chciałbym zrozumieć charakter tej postaci, która od pewnego poziomu, ja naprawdę nic nie chcę spoilować, nagle zostaje wielkim magiem i zobaczę, co ją popchnęło do tego, do tego, jakie głupie decyzje podejmowała i tak dalej. I z tej perspektywy to jest super, bo psychologicznie to się trzyma kupy. No nie jest tak, że ja po którymś odcinku mówię, Jezus Maria, jak to jest głupi zwrot akcji, ale z drugiej strony to może być ten minus, ponieważ możliwe, że chciałbyś, żeby ona w pierwszym sezonie była tylko motherfuckerem, a dopiero potem na przykład zrozumiemy jej backstory. To częsty element też w filmach i serialach, że najpierw dostajemy postać, którą mamy kupić jako super Bedoesa, a z kolejnymi dowiadujemy się, że on nie do końca jest Bedoesem albo stał się Bedoesem przez ogromne cierpienia, boleści i tak dalej. No i jest wątek Ciri, wątek teoretycznie najważniejszy. Na szczęście nie dostajesz tak dużo czasu, ale dla mnie najmniej interesujący, najsłabiej przedstawiony. Ja osobiście bym go prawie całkiem wyciął z pierwszego sezonu, wyciąłbym wiele tych scen, bo przynajmniej one dla mnie nie działały. Ja rozumiem, że próba tutaj była zrobienia pewnego rozwiązania, że chcemy zbudować na kolejne sezony to, że my idziemy za trójką bohaterów. Cała reszta to jest drugi, trzeci plan. Mamy trójkę bohaterów i tyle. A gdybyśmy w pierwszym sezonie mieli Geralta tylko, albo Geralta i Yen, no to wprowadzenie w drugim nowej tego nie do końca chcieli, szczególnie, że cholera wie, ile sezonów Wiedźmin pociągnie, więc musimy od razu pokazać nasze wszystkie najmocniejsze karty. Zarówno śmiesznego, radosnego Wiedźmina i te śmieszne historyjki jego, zarówno ogromny ciężar tych przypowiedni i zarówno ciężar dotyczący tych brudnych gierek związanych z magami. Więc tutaj próbujemy zadowolić wszystkich, przez co nie każdy będzie zadowolony w 100%. Ja osobiście uważam, że to jest serial okej. Fajny, miły, nie czuję, że straciłem 8 godzin oglądając to sobie szybciutko. Nawet całkiem binge'owałem. Pierwsze 4-5 odcinków oglądałem i serducho mi biło. Nie miałem takiego poczucia, że po jednym odcinku next time, za tydzień, za dwa. Zatem są tutaj zdecydowanie pozytywne elementy. Muzyka bardzo ładna, elementy komediowe plus elementy komediowe słowne bardzo dobre. Jaskier!
Super, super, kupuję przyjaźń Jaskra z Wiedźminem przeraźliwie, szczególnie, że wydaje się być tak bardzo prawdziwa w tym, <laughs> jak bardzo nie lubi Jaskra Wiedźmin, a Jaskier jest postacią prawie nielubialną i to jest cudowne, ponieważ to nie jest próba zrobienia z Jaskra postaci, którą wszyscy lubią, tylko nie Wiedźmin. Albo Wiedźmin go nie lubi, ale my nie do końca rozumiemy dlaczego. Nie! Gdybym ja był na pozycji Wiedźmina, też bym przyłożył mu nie raz, nie dwa, więc jest tutaj fajne, że ta postać moim zdaniem ma dużo więcej trójwymiarowości i na przykład nie dostajemy próby epatowania tym, jestem Jaskier, dziewczyny na mnie lecą, bo tak. Częściej bawimy się z tym, że on co prawda miał jakieś podboje, ale nie do końca mu zawsze wychodzi, że on po prostu atakuje non-stop i dzięki temu, że atakuje non-stop, no to ma nawet te 5% skuteczności, to przy 1000 ataków ma 50 kobiet. Jej! I to zapamiętuje, i to opowiada i robi wielki mit wielkiego kobieciarza. Zatem Jaskier jest tutaj kolejnym plusem. Walki także, muzyka bardzo ciekawa i to nawet fajnie się słucha tych pioseneczek Jaskra. Jeżeli chodzi za to o minusy, które tutaj wcześniej trochę poruszałem, no to jest jeden duży minus, to jest CG. Jest CG, które czasami w tym serialu wygląda tanio, bardzo tanio, bardzo boleśnie. Jest CG armii, jest CG smoka. Najgorsza rzecz, wszyscy będą mówić CG smoka i CG jednej postaci, ale okej. Tyle, że właśnie mnie troszeczkę też boli to, gdy mamy CG armii, które się ruszają, gdy tylko mamy te duże armie, tam widać nie do końca zadbano na przykład o elementy typu, że to powinno się rozmywać. Im dalej patrzymy, tym bardziej rozmyte te armie, tym gorzej je widać, ponieważ ostrość powinna być słabsza. Takie małe rzeczy, które sprawiają, że patrzysz na jedno ujęcie, to a okej, bardzo słaby CG. I to może cię denerwować. Na szczęście ten Wiedźmin nie robi za często takich wielkich, epickich rzeczy, dzięki czemu nie musimy aż tak dużo tego CG używać. Za to z drugiej strony mamy na przykład efekty praktyczne, gdzie mamy chociażby strzygę. I strzyga jest cudowna. I walka ze strzygą jedną z lepszych w całym serialu. Jest dobrze mimo tego, że jest w mroku, to bardzo dużo w niej widać. To jest jedna rzecz, na którą ja zawsze narzekam, gdy kręcimy walkę w mroku i tam nic nie widzisz, cięcie, cięcie, cięcie. Pff, pff, pff. A tutaj jest, mimo tego, że w mroku, mimo tego, że dużo cięć, to dostajemy i całą sylwetkę, i widzimy kto jak co robi, jak uderza i tak dalej. Super, da się zrobić, da się zrobić. Zatem gdy zaczynasz mierzyć te wszystkie elementy, no to ja po pierwszym sezonie, moim chyba największym, najlepszą recenzją będzie powiedzenie, czekam na drugi. Co więcej, ja chcę wrócić sobie do niektórych scenek i to jest dla mnie też genialne. Chcę sobie wrócić do malutkich fragmencików rozmowy Wiedźmina z Jaskrem, do ich takiego banteru, jak to się ładnie mówi, czyli takich przekomarzania się, jest do kilku walk. Zatem jest tutaj serducho po dobrej stronie. Czy jest tutaj poprawną polityczność? Właśnie, to jest taka rzecz, ja czekałam na koniec recenzji, by o tym wspomnieć. Jeżeli zobaczycie osoby, które zaczynają wam jęczeć, że w bajce, w micie, który się wcale nie dzieje nigdzie na Słowiańszczyźnie, który nawet nigdy nie był słowiański, Wiedźmin nie jest słowiański, uhu, to naprawdę kropka, koniec dyskusji. Gdy zobaczycie, ktoś mówi, wpychamy czarne postaci i tak dalej, No to możecie od razu uznać, że jeżeli to jest recenzent, to jest gówniany. Jeżeli to jest po prostu komentator, to jest idiotą i tyle. Nie ma tutaj dyskusji. Nie ma miejsca na dyskusję. Kropka. I na koniec ta kwestia Wiedźmin, a Gra o Tron. Czy Wiedźmin stanie się nową grą o Tron? Ponieważ nie oszukujmy się, jest takie marzenie wśród producentów, żeby ten sam hype wyszedł, żeby ten sam hajs i ta sama popularność urosła. Dla mnie materiał i podstawa i fundament, żeby to było tak popularne, jest, żeby to kupiło amerykańskich, bo nie oszukujmy się, głównie chodzi o amerykańskich widzów, także jest. Tyle, że trzeba tutaj naprawdę napracować się, jeżeli chodzi o drugi sezon i zdecydować się o kierunek. Ponieważ w tym sezonie, poprzez to, że dostaliśmy wesołego Wiedźmina, smutnego Wiedźmina, smutną przepowiednię, cierpienie czarodziejów, to jest troszeczkę taki rozgardiaż. Musimy się zdecydować, w którą stronę nasz Wiedźmin będzie szedł. Czy idziemy w stronę większego cierpienia, czy idziemy w stronę większej przepowiedni, czy idziemy w stronę większej rozrywki troszeczkę. Moim zdaniem to, co sprawi, że ludzie kupią Wiedźmina jeszcze bardziej, szczególnie w Ameryce, szczególnie ci, którzy nigdy nie wiedzieli o Wiedźminie, nie czytali nic z tych rzeczy, będzie pójście w przepowiednie, magiczne dziecko, mrok, cierpienie, cierpienie, jeszcze więcej cierpienia. To jest moje zdanie. Możliwe, że droga jest w drugą stronę. Tyle, że serial na tyle już nam pokazał pewne elementy, że ciężko będzie nagle wrócić do super śmiesznego Wiedźmina. Takie jest moje zdanie, ale zdecydowanie powinno być więcej hajsu na efekty specjalne, więcej mroku i bólu. I to jest ciekawe, ja to mówię jako osoba, która lubi dobre, głupie komedie, ale wydaje mi się, że w tym klimacie wtedy to stanie się tak bardzo kultowe. Jedną z rzeczy, którą uwielbialiśmy w Grze Tron, było to, że nigdy nie wiedzieliśmy, kto zginie, nie wiedzieliśmy, kto zdradzi i tak dalej, więc jeżeli pójdziemy w tę stronę, bardzo możliwe, że ogromna część fanów bardzo szybko przepłynie. Tak jest moje zdanie, czekam zatem na wasze. Czy wy sądzicie, że Wiedźmin zastąpi Grę o Tron jako nowy, kultowy serial, na który wszyscy będą czekać, czy może jednak nie? I także dajcie mi znać, jakie są wasze przemyślenia, czy macie swoje ulubione sceny, czy kupił was Henry Cavillski jako Wiedźmin, Jaskier i tak dalej, a może jesteście z tego obozu, że albo gry, albo książki są dla was tak bliskie sercu, że nie możecie patrzeć na jakiekolwiek odstępstwa i to po prostu zbyt dużo pozwala sobie na adaptację, a nie czystą ekranizację strona w stronę, więc nie potraficie tego kupić. Czekam na wasze komentarze, oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału. Każdy subskrybent to jest większa siła dla kanału, dla mnie, żebym ja mógł robić lepsze materiały dla was. Jeszcze raz bardzo was o to proszę, ponieważ jest nas tylko 50% ludzi, którzy oglądają ten kanał na bieżąco, tylko 50% subskrybuje kanał, więc tak czy siak oglądacie, ten kliczek was nie boli, a ja potrzebuję go jak powietrza, jeżeli tak miałbym powiedzieć to bardzo poetycko. Zatem jeszcze raz wam dziękuję i za obejrzenie, i za komentarze, i za piękny rok 2019. Widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu z dwoma mieczami, albo z jednym, albo z Wiedźminem, albo i bez. Na razie!